Możesz być piękna, inteligentna, dostępna emocjonalnie, a on i tak odejdzie, odchodzi, nie wraca, nie odpowiada. I pytasz siebie, gdzie popełniłem błąd? Ale prawda, której prawie nikt nie ma odwagi powiedzieć, jest taka, że nie zrobiłeś nic złego. Zrobiłeś wszystko, czego cię nauczono. Dałeś z siebie wszystko. Byłeś obecny, pokazałeś, że byłeś tam całkowicie. I właśnie dlatego uciekł. Istnieje cichy ból, którego doświadczają tysiące kobiet. Ból związany z poświęceniem zbyt wiele. I wciąż brakiem wyboru. Niesamowite kobiety, które mają swój blask, ale blakną, próbując być tym, kim ich zdaniem chce być mężczyzna. Kobiety, które słyszały, jesteś dla mnie za dużo, jakby to był komplement. Kobiety, które ukształtowały siebie, które odłożyły na bok swoje pragnienia, swój głos, swoją siłę, wszystko dla uczucia, które nigdy nie przyszło w pełni. Carl Jung, ojciec psychologii głębi, powiedział, że ten to, co naprawdę przyciąga, nie jest na powierzchni, jest w nieświadomości, a podświadomość rozpoznaje, kiedy kobieta próbuje być kochana, ponieważ nie kocha siebie. Czuje, nawet jeśli nie rozumie, kiedy próbujesz stać się jego ideałem, a nie żyjesz zgodnie ze swoją prawdą. I choć może się to wydawać sprzeczne, to go to odpycha. W tym momencie wiele kobiet przeżywa wewnętrzne załamanie. Co jeszcze mogę zrobić? Ale to nigdy nie było pytaniem. Prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego uważasz, że musisz zrobić tak wiele, aby być kochanym? Prawda jest taka, że prawdziwego mężczyzny nie przyciąga to, co pokazujesz, ale to, jakie masz wibracje, za to, na co uważasz, że zasługujesz, za to, co cicho nosisz w swoich oczach. Nie chodzi o ubrania, uśmiech, perfumy i idealny przekaz. To jest centrum, to jest stanowczość, to jest brak rozpaczy. To kobieta, która sama się utrzymuje i dlatego nie dźwiga nikogo. W tym filmie porozmawiamy o tym, o czym nikt ci nie powiedział, że aby przyciągnąć emocjonalnie dojrzałego mężczyznę, potrzebna jest emocjonalnie kompletna kobieta. Co im bardziej za nim gonisz, tym bardziej ucieka. I to prawdziwy magnetyzm zaczyna się wtedy, gdy przestajesz starać się zadowolić innych i zaczynasz wybierać siebie. Carl Jung mówił o indywidualizacji, proces, w którym człowiek staje się do tego, kim jest, a nie do tego, kim oni oczekują, że będzie. I w tym procesie kobieta przestaje przyciągać potrzebę i zaczyna przyciągać obecność. Gdy zintegruje swoje części, gdy spojrzy na siebie z perspektywy prawdy, gdy uleczy pustkę, która błagała o miłość za wszelką cenę. Tu właśnie pojawia się miłość, nie jako zbawienie, ale jako spotkanie. Zanim pójdziesz dalej, zatrzymaj się na chwilę i zastanów, w którym momencie swojej historii zrozumiałeś, że musisz włożyć w to tyle wysiłku, aby zasłużyć na miłość. Skomentuj poniżej. Wybieram siebie. Twoja historia może być głosem, który obudzi inną kobietę. A jeśli czujesz, że ta treść jest częścią twojej podróży, zasubskrybuj kanał teraz. Tutaj mówimy o emocjach, które odczuwamy, ale nie zawsze potrafimy nazwać, a następny film może pokazać ci to, co potrzebowałeś usłyszeć dawno temu. Kontynuujmy, ponieważ teraz zrozumiesz, co naprawdę przyciąga mężczyznę i dlaczego zaczyna się to w tobie. Nauczyłeś się dawać wszystko, być dostępnym, ustępować, pokazywać, że nie odejdziesz, że sobie z tym poradzisz, że kochasz mimo wszystko. Ale nikt cię nie nauczył, że nadmiar, nawet jeśli pochodzi ze szczerego serca, może dusić. To, co ty nazywasz troską, on odczuwa jako presję. To, co uważasz za miłość, on interpretuje jako ciche żądanie. I stopniowo, nie zdając sobie z tego sprawy, stajesz się tym, który daje za dużo i dlatego on unika. Nie dlatego, że jesteś gorszy, ale dlatego, że stałeś się lustrem tego, z czym on nie umie sobie poradzić. Emocjonalnie niedojrzali mężczyźni są przyciągani do tego, co potwierdza ich fantazję, ale oddalają się, gdy tylko zdają sobie sprawę, że obecność kobiety wymaga głębi. Nie uciekają od ciebie. Uciekają od tego, czego wymaga twoje prawdziwe poddanie, dojrzałości emocjonalnej, świadomej obecności, chęci rozwoju. Problemem nie jest miłość, którą oferujesz. Problemem jest nierównowaga energii, którą dajesz sobie. Kiedy porzucasz własne centrum, aby zostać zaakceptowanym, tracisz dokładnie to, co uczyniłoby cię nieodpartym w oczach kogoś, kto był gotowy. Carl Jung mówił o wewnętrznych polaryzacjach i o tym, jak nierównowaga tych sił tworzy kruche relacje. Kiedy kobieta tłumi swoją istotę, aby zająć rolę, którą wyobraża sobie jako właściwą, rolę dobrej dziewczyny, tej rozumiejącej, tej, która nigdy nie stawia granic, dystansuje się od swojej własnej prawdy i nieświadomie tworzy to pole napięcia. Wierzy, że się zbliża, ale w rzeczywistości się oddala, ponieważ przestała być sobą, aby stać się tym, czego chce druga osoba. I nic nie jest bardziej niekomfortowe niż poczucie, że ktoś dopasowuje się do ciebie, oczekując czegoś w zamian. To tutaj umiera pociąg. Nie z powodu braku piękna, nie z powodu braku uczucia, ale dlatego, że to, co wibruje, to potrzeba, a potrzeba ma zapach, ma formę, ma ciężar. Kobieta, która kocha bez ograniczeń, często próbuje wypełnić nieobecność, która nie jest nawet tego mężczyzny, jest jej własna. A ta dziura, bez względu na to, jak wielka jest miłość, nie może być wypełniona od zewnątrz do wewnątrz. Mężczyzna to czuje, nawet jeśli tego nie rozumie, i odchodzi. Nie dlatego, że zrobiłaś coś złego, ale dlatego, że twoja energia żądała zbyt wiele, zanim zaoferowała równowagę. Dałaś z siebie tak wiele, że zniknęłaś. Teraz zapraszam cię do spojrzenia z odwagą. W którym momencie przestałeś być sobą? Po prostu po to, aby nie zostać w tyle. Skomentuj tutaj. Wracam do swojego centrum. To nie jest tylko komentarz. To głos na ciebie. I od tego momentu ścieżka się zmienia. W następnym bloku porozmawiamy o kobiecie, która odnajduje siebie na nowo i zaczyna wibrować energią, która bez wysiłku przyciąga to, co naprawdę do niej należy. Kiedy kobieta wraca do swojego centrum, coś zmienia się w jej wibracji.
Nie czuje już pilnej potrzeby bycia wybraną, ponieważ zaczęła wybierać siebie. To nie jest arogancja, to jasność. Zdaje sobie sprawę, że żaden mężczyzna nie będzie w stanie utrzymać jej emocjonalnie, jeśli nie będzie fundamentem jej spokoju. Carl Jung mówił o procesie indywiduacji jako o drodze duszy do całości. A kiedy ta kobieta integruje swojego animusa, męską część swojej nieświadomości, przestaje szukać poza tym, co teraz rozpoznaje w sobie. W tym momencie staje się magnetyczna, nie dlatego, że próbuje przyciągać, ale dlatego, że już tego nie potrzebuje. Ta kobieta nie błaga, nie udowadnia swojej wartości, nie nalega, nie staje się zimna ani obojętna, po prostu uznaje siebie za całość. Jej emocjonalna autonomia nie odpycha, wręcz przeciwnie, jest cichym zaproszeniem. Mężczyzna, który ją widzi, nie czuje presji, by ją spełnić. Czuje się wolny, by nią być, ponieważ nie ma już żadnego ukrytego żądania, ani zależności przebranej za namiętność. Kobieta, która nie potrzebuje, jest tą, która przyciąga najbardziej. To zdanie ujawnia coś więcej niż strategię relacyjną. Jest kluczem do świadomości, ponieważ kobieta, która nie potrzebuje, jest tą, która już znalazła sens poza drugą osobą. I ta prawda, nawet jeśli niewypowiedziana, jest odczuwalna. Ona promieniuje. Kiedy kobieta integruje swój animus, przestaje projektować siebie na innych. Nie idealizuje już, nie marzy o zbawcach ani nie oczekuje emocjonalnego ratunku. Rozumie, że miłość nie polega na utracie siebie, ale na pozwoleniu sobie na to. Carl Jung powiedział, że nieświadomość odrzuca nadmiar persony, maskę, którą nosimy, aby zostać zaakceptowanymi. A kiedy kobieta porzuca maskę dobrej dziewczyny, tej, która akceptuje wszystko, tej, która żyje dla innych, nawiązuje kontakt ze swoim prawdziwym ja i w tym stanie autentyczności staje się nieodparta, nie dlatego, że dostosowuje się do tego, czego się oczekuje, ale dlatego, że reprezentuje coś rzadkiego, prawdziwą obecność. Mężczyźni to czują, nawet jeśli nie potrafią tego wyjaśnić, zauważają to, gdy stają przed kobietą, która posiada siebie. Jest cichy szacunek, podziw, który pochodzi z stanowczości. I w tej przestrzeni gra się zmienia. Nie chodzi już o podbój, chodzi o chodzenie obok. Związek przestaje być polem walidacji i staje się świadomym partnerstwem. Kobieta, która się integruje, nie przyciąga z potrzeby, ale z powodu braku dopasowania. I dlatego, gdy kocha, miłość nie staje się ciężarem, staje się ekspansją. Skomentuj tutaj, czy to ma dla ciebie sens. Jestem moim domem. Może to zdanie wypowiedziane dzisiaj jest początkiem waszego ponownego spotkania. A w następnej sekcji porozmawiamy o tym, co prawdziwy mężczyzna rozpoznaje, a co odrzuca. Ponieważ nie każda kobieta jest gotowa, aby być widzianą w całości. Mężczyzna, który nie dojrzał jeszcze emocjonalnie, postrzega związek jako odbicie swojej niepewności. Szuka kobiety, która podziwia go ślepo, która stawia go w centrum swojego życia, która ugina się pod jego ego, aby czuł się świetnie. I na początku może się to nawet wydawać atrakcyjne.
Jest oczarowany oddaniem, troską i poddaniem. Ale gdy tylko zdaje sobie sprawę, że będzie musiał emocjonalnie wspierać to, co stworzył, wycofuje się. Nieświadomi mężczyźni zakochują się w uwadze, a nie obecności. Chcą potwierdzenia, a nie połączenia. I tak, gdy kobieta przestaje błagać i zaczyna istnieć dla siebie, nie wiedzą, co z tym zrobić. Prawdziwy mężczyzna natomiast, ten, który doświadczył własnego bólu, który nie boi się głębin, który zmierzył się z własnym cieniem, widzi to, co jest pod powierzchnią. Czuje energię kobiety, która nie próbuje niczego udowodnić, ale po prostu jest. Rozpoznaje siłę, która istnieje w kobiecie, która się nie kłania, która nie idzie na kompromis ze swoją istotą, aby dopasować się do czyjegoś ideału. I właśnie z tego powodu zbliża się do niej. Nie z próżności, ale z powinowactwa. Wie, że prawdziwa miłość nie rodzi się z wysiłku, ale ze wzajemnej obecności. Kobieta, która zna siebie, przyciąga partnerów, a nie konkurentów. Nie wchodzi w związki, aby wygrać walkę o uwagę. Wchodzi w związki, ponieważ chce się dzielić, a nie dlatego, że musi się dopełnić. I to zmienia wszystko. Dojrzały mężczyzna czuje, że jest przed kimś, z kim może się rozwijać, a nie tylko być podziwianym. Ponieważ ona nie podnosi go na duchu komplementami, ale rzuca mu wyzwanie swoją obecnością. Nie oczekuje od niego zbawienia, ale raczej konstrukcji. A na tym polu pozostają tylko ci, którzy są gotowi. Carl Jung powiedział, że to, z czym nie mierzymy się w sobie, projektujemy na innych. Kiedy kobieta wciąż pragnie być wybrana, to dlatego, że nie rozpoznała swojej wartości. Kształtuje siebie, oddaje siebie zbyt wcześnie, akceptuje mniej niż zasługuje i wierzy, że to jest miłość. Ale w rzeczywistości jest to strach przebrany za romantyzm. Strach przed samotnością, strach przed tym, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, strach przed tym, że nie zostaniemy zapamiętani. A strach nie przyciąga miłości, przyciąga lekcje. Ci, którzy wciąż szukają wyboru, nie są gotowi na miłość. To prawda, która boli, ale wyzwala, ponieważ miłość rozkwita tylko tam, gdzie jest całość. Prawdziwy mężczyzna nie zakochuje się w kobiecie, która opróżnia się, aby zadowolić. Łączy się z tą, która przelewa się, z tą, która ma swój własny świat, z tą, która jest w pokoju ze swoją samotnością. Skomentuj tutaj. Jestem wyborem, nie prośbą. I poczuj ciężar tego w sobie. W następnym bloku porozmawiamy o emocjonalnej zmianie, kiedy kobieta przestaje szukać i zaczyna otrzymywać, ponieważ w tym momencie wszystko się zmienia. Kiedy kobieta przestaje gonić za miłością, zaczyna iść w swoją stronę. To tak, jakby w końcu usłyszała swój własny głos pośród hałasu wszystkiego, czym powiedzieli jej, że powinna być. Nie ma już żadnej pilności, nie ma już żadnego strachu przed samotnością, ponieważ odkryła, że samotność nigdy nie była problemem, problemem było bycie pustą w tysiąc dziewięćset sobie, nawet gdy była z kimś. I to właśnie w tym momencie jej energia się zmienia. Nie z zemsty, nie z dumy, ale z przebudzenia. Ona już nie kłania się rozpadającej się miłości.
Ona już nie nalega na mężczyzn, którzy się wahają. Ona już nie poświęca swojego czasu tym, którzy nie są obecni. Ona nie walczy, by zostać wybraną. Ona wybrała siebie i to tworzy cichą, ale brutalną zmianę w polu przyciągania. Ponieważ prawdziwy mężczyzna nie czuje, że musi ją ratować ani nadrabiać starych luk. Czuje, że może iść obok niej. I to dla kogoś, kto musiał sam podtrzymywać związki, jest ulgą. Kobieta, która wybrała siebie, nie obciąża. Ona dzieli się. Ona nie wkracza. Ona dodaje. Ona nie żąda. Ona zaprasza. Carl Jung powiedział, że drugi jest zawsze lustrem tego, co jeszcze nie zostało w nas rozwiązane. I dlatego tak wiele kobiet przyciąga ten sam typ mężczyzn, raz po raz. To nie pech, to częstotliwość. Kiedy wibruje potrzebą, przyciąga nieobecność. Kiedy wibruje wysiłkiem, przyciąga opór. Ale kiedy wibruje obecnością, przyciąga spotkanie. A to spotkanie jest rzadkie, ponieważ pojawia się w polu prawdy. Dzieje się tak, gdy dwie osoby nie dopełniają się nawzajem. One się rozpoznają. Ta kobieta, która patrzy na siebie z stanowczością i miłością, nie żebrze. Ona otrzymuje. Nie szuka historii, w których mogłaby się zgubić, ale ścieżek, na których mogłaby się rozwijać. Ona wie, że miłość nie polega na wygrywaniu, ale na dzieleniu się. A mężczyzna, który przychodzi, przychodzi, ponieważ może iść obok niej, ponieważ nie ma już potrzeby spełnienia. Jest pragnienie chodzenia. I to jest miłość ze świadomością. Teraz spójrz na swoje życie i zapytaj siebie odważnie, jak kochałeś, jaką energię emitowałeś i jaki typ mężczyzny przyciągałeś. Czy to ten, którego twoja dusza naprawdę pragnie, czy ten, którego twój strach nazywa miłością? Skomentuj tutaj. Moja energia to wybór. Ten komentarz to nie tylko zdanie. To punkt zwrotny. A w następnym kroku, który wspólnie podejmiemy, zrozumiesz, dlaczego ten nowy stan wewnętrzny przekształca absolutnie wszystko. Dziś zobaczyliście, dlaczego kochanie za bardzo może kogoś rozdzielić, jak emocjonalna nierównowaga tworzy kruche związki i dlaczego ponowne połączenie się z samym sobą zmienia wszystko. Rozmawialiśmy o magnetyzmie całej kobiety, świadomości mężczyzny, który rozpoznaje swoją siłę i momencie, w którym przestaje prosić i zaczyna otrzymywać. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, zasubskrybuj kanał teraz. Tutaj znajdziesz słowa, które rozpoznają kobietę, którą się stajesz. Nie kobietę, którą świat chce, abyś była. Skomentuj tutaj. Wibruję świadomą miłością. Ten komentarz to coś więcej niż gest. To cicha deklaracja kogoś, kto jest gotowy, by naprawdę go zobaczyć. A jeśli ta podróż ma dla ciebie sens, obejrzyj inne filmy na kanale, które mówią o związkach, samopoznaniu i emocjach, które Jung pomógł ujawnić. Uzupełniają wszystko, co dzisiaj tutaj poczułeś. W następnym filmie dowiesz się czegoś, czego mało kto zdaje sobie sprawę, a co może całkowicie zmienić sposób, w jaki od tej pory będziesz się ze sobą komunikować. Do zobaczenia w następnym rozdziale tej podróży. Do tego czasu.